Ledwo odbyło się zaprzysiężenie pana prezydenta, a już różni eksperci zaczynają wypowiadać się na temat stylizacji pierwszej damy. No trzeba się przyzwyczaić do tego, że będzie teraz Marta Nawrocka pod ostrzałem życzliwych i tych nieżyczliwych, którzy będą szukać dziury w całym, ale przyjrzyjmy się rzeczywiście temu pierwszemu oficjalnemu dniu urzędowania jej męża, czyli pana prezydenta Karola Nawrockiego. Przyjrzyjmy się też tej bardzo oficjalnej sytuacji, w której wystąpiła Marta Nawrocka, jak była ubrana. No myślę, że ten strój był bardzo przemyślany. Przecież te zdjęcia będą już powtarzane czy publikowane wielokrotnie, bowiem od tego momentu rozpoczęła się nowa era w jej życiu. Skupiamy się zatem na pierwszej damie, Marta Nawrocka. Pierwszy strój to błękitna garsonka i kolor, tutaj zaczniemy od koloru, dlaczego on był tak ważny. Błękit i to jeszcze ten rodzaj błękitu, taki stonowany, nieco chłodny, stosuje się w sumie rzadko w takich oficjalnych okazjach, ale wydaje mi się, że to była bardzo dobra decyzja, bowiem wyróżniała się pani Marta na tle całego Sejmu, również później, bardzo wyraźnie. Błękit to kolor, który lubi ludzkie oko. Błękitna jest woda, błękitne jest niebo, więc szukamy tego, co znamy. Jest to także kolor w psychologii koloru zaufania, kolor bezpieczeństwa, kolor pewności i wierności. Więc myślę, że symbolika tego błękitu była bardzo głęboka, bardzo ważna i bardzo adekwatna do sytuacji, w której znalazła się pierwsza dama. Ma zapewnić spokój, ma zapewnić bezpieczeństwo, ma stać przy swoim mężu, wspierać go, co zresztą było widać, bo w jej uśmiechu, w jej spojrzeniu również było to bardzo czytelne. Więc jeżeli chodzi o kolor, to myślę, że sprawa jest dość dobrze omówiona i była dobrze przemyślana. Zresztą chyba nie było nikogo innego w Sejmie, kto miałby taki kolor ubrania. Pani marszałek Kidawa była w białej marynarce, takiej lekko luźnej, błękitu nie było. Natomiast fason, tutaj niektórzy się już znawcy skupiają na wysokości stójki. Dla mnie ciekawy był fakt, że w ogóle stójka była, dlatego że stójka to ewidentne nawiązanie do munduru. To jest no, taka, taki fason, który dodaje trochę dostojeństwa, dlatego że szyja musi być, musi być wtedy prosto. Formalizuje bardzo cały ubiór. Nie jest banalnym kołnierzykiem, tak jak ja tutaj mam w takim zwykłym garniturze czy w zwykłej marynarce, ale jednak ma inną trochę formę. W Księstwie Warszawskim, w czasach Księstwa Warszawskiego kobiety właśnie nosiły stroje ze stójkami, to wtedy też był taki okres fascynacji wojskiem, rozbudzonymi nadziejami, że Polska może odzyskać niepodległość. Więc być może to było świadome nawiązanie historyczne, ale bardziej wydaje mi się, że to było nawiązanie do munduru. Dlaczego? Dlatego, że w mojej opinii, nie wiem jakie były założenia pani Marty Nawrockiej oraz jej stylistów, ale w mojej opinii mundur to służba. Mundur to coś, co zakładamy, żeby służył do danej funkcji, do danego zadania. A zadaniem żony głowy państwa jest pięknie, godnie, szlachetnie reprezentować Polskę, ale także stać u boku męża, być mu pomocą, podporą, ale także na swój kobiecy sposób organizować różne sprawy, nawiązywać relacje, działać na rzecz Polski właśnie w tym obszarze kobiecym. To jest ogromne pole do popisu, to jest ogromna sfera, często zaniedbywana, często pomijana, a naprawdę bez niej niektóre sprawy nie mogą się toczyć gładko, więc myślę, że pani Marta, wiedząc, jaka jest odpowiedzialność, wzięła to sobie do serca i będzie tak właśnie postępować. Ten strój z zaprzysiężenia przejdzie pewnie do historii, ale podobało mi się to, że w drugiej odsłonie tego dnia pani Marta wystąpiła cała na biało, jak zwykło się mówić. I to też myślę, że miało takie symboliczne znaczenie. Biały kolor, kolor niewinności, ale także kolor czystej kartki, którą dopiero będziemy zapisywać. Jej obecność w pałacu dopiero się zaczęła, wszystko się może wydarzyć. Jest to czysta karta, przedstawiła się Polakom jako gospodyni tego nowego domu, Pałacu Prezydenckiego, z taką czystą, dobrą intencją, że wszystko, co będą robić oboje małżonkowie, będą robić wspólnie z Polakami. Do tego też nawiązywał przecież w swoim orędziu prezydent Karol Nawrocki, że on jest reprezentantem Polaków i to ich wolę będzie reprezentował. A zatem ta biel widoczna nie tylko w jej bluzce, w jej stroju, ale także w stroju dzieci, czy w stroju osób, które ją otaczały. Kasia Nawrocka także była ubrana w białą sukienkę, białe podkolanówki, urocze zresztą. To chyba też taki znak, że razem tworzymy wspólnie nowy rozdział i jak te karty będą zapisane, zależy także od nas, obywateli. Życzę powodzenia na tej nowej, trudnej, ale wspaniałej drodze. Mam nadzieję, że będzie wiele okazji do tego, by mówić o Polsce dobrze, by prezentować Polskę i reprezentować ją jak najlepiej. I sądzę, że pierwsza dama Marta Nawrocka doskonale zrealizuje to zadanie.